No kurwa, i nie umiem tu sklepu z kurwy syny zrobić.
Wylecił może na bunkier albo na coś. Do odmiany.
Jest w strefie. Wiesz, ile tam ludzi będzie lecieć?
No, w sumie tak. A jest sklep na kwary? Nie, nie jest, dobra.
Tylko nie wiem, czy już plusz jest.
Jestem, jestem. Aj, cholera, odbił.
Kurwa, pograłbym już jakąś inną grę, kurwa, niż te Call of Duty.
Mhm. Z innych to może jeszcze Cold War'a, nie? Którego wszyscy chwalą.
Nie.
To tak.
<laughs> Że to jest hit tego roku.
Ja tym Cold War'em to kurwa żygam.
Ja. To co, na sklep.
Mam parę skrzynkę z kewami.
No to ja bym, przy, ja bym przytulił. Dobra, idziemy na sklep.
Mhm.
Daleko w chuj.
O kurde, nasze zlecenie idzie. Chyba że koleś jest w gułagu.
Nie, wątpię, żeby zlecenie w Gułagu pokazywało.
Nie, wiesz. Ta gra jest zdupiona. Może zaskoczyć. Dostał wpierdol w gułagu.
No, to w Gułagu, dokładnie, chciałem to powiedzieć.
Kurczę, gra dała mu ten takie, że a pewnie wygra. <laughs> To jebnijmy zlecenie.
Parę widzę puste.
Rzucam pakę z kewami.
Mhm.
Bierzemy te bounty?
Wzmocnione.
Tak, może być.
Kurczę. Ale jazda, dwie czerwone.
O!
Zostaw to. Wypierdalaj od tego. Don't touch it. Ach. <laughs> Nie mogę. Się trafiło.
Dobra, go sklep, kupuj sierżant, co masz kupić?
Nie mam pieniędzy. No nie mam. Nie mam. No ale nie mam. Kurczę, w jakimś stand-upie było. Oj. Dobra, bez leci.
Poczekaj.
Jeszcze jeden.
Mhm.
Na co to komu? Zamiast iść w strefie jebnąć. Bum, bum, bum. Kurwa, jakbym wiedział, że zrzut będzie, to bym wziął inny zestaw pierwszy.
Co robimy?
To no.
Tutaj, ruszam. Na B S P nic nie ma.
Tu jest najbliższa strefa. Najlepiej by było, jakbyśmy już zapierdalali do niej, żeby
O!
Oj.
Solo wyszedł.
Nie poczekaliście na mnie.
Kurwa, tak po... Tak po otwartym, kurwa, zapierdalać.
Ty. Hejjo.
Gdzie to drzewo nie spadło.
<laughs>
No to zanim dojdziemy do strefy, to się połowa wytnie.
Mhm. Oj, oj, oj.
Kurwa. Tak, raz ten spadochron jest. O nie, może złóżmy się na B S P.
Mhm.
Ja wyrzucam moje pieniądze.
Tutaj lutowane. Mocno. Kasa jest przy sklepie. Chociaż...
Oznaczam, oznaczam. Tam się ostro napierdalają. Widzę typa.
Jebać ich. E, rzuć mi resztę kasy. Jakaś to jest. Thank you. A precyzyjny biorę.
Chodźcie się tu na nich ustawimy.
No, na dachu są.
Ta? Gdzie?
No na
A,
Na dachu
niebieskim.
tam.
są.
Czy na niebieskim dachu. Nie na niebieskim znaczniku.
No, są na tym dachu.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Tam na tym też są.
Tylko że jak nas zobaczą, że wchodzimy, to chuj z tym.
Zrobimy im surprise, motherfucker.
Tylko żeby nam ktoś nie zrobił surprise z tej strony. Możemy tu wejść?
To.
Kev tu jest.
Mam kewy jak coś.
Mhm. O, jadą sobie. Tu są. Kurwa. Aj, za tym. Za murkiem.
Będę ich tu z góry widział?
Czekaj, bo mnie tuką.
Trzymaj się, trzymaj się, trzymaj się.
Nie no, luzik.
Po kewie.
Jeden nie żyje.
Powalony był.
Nie wiem, czy więcej. Chyba więcej było.
Jednego zabiłem.
Dobrze. Aha, zrzuć sobie pewnie. Czekaj, bo ja z tego dostawałem chyba, z, z tej strony. Albo z niebieskiego.
Tu jednego. Ej, gdzieś mi nabój leciał.
No. A, no tu jest jeszcze jeden, na blisko.
Nie, leci skądś.
Gdzie?
Czek.
Jesteście tam sami jacyś.
dwadzieścia jeden metrów, dwóch jest tutaj, w tym zielonym.
Przed tobą, dobra. Ja się trochę odsunę.
Mam tam iść do was?
No, na razie nie.
Wyskoczył? Jeden z głowy? Jest paka na kawy po nim.
No to idę sobie podnieść.
Ale tam jeszcze jeden koleś jest. dwadzieścia pięć metrów, cały czas jest.
Mogę, bo on może zaskoczyć z drugiej. Jest tam cały czas, dobra.
Chyba w oknie.
Strefa idzie, chłopaki.
Wyskoczył.
Którędy?
Właśnie którymś oknem, bo rozbił. Coś tu leci.
No kurwa, skończyła mi się amunicja.
Ej, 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 do Jacka.
Ja pierdolę.
Dobra. Dawaj samochód.
Jestem.
Wziąłeś tą pakę, czy nie?
Tak. Najbliższa strefa jest tutaj, możemy wjechać na dach tu.
Dobra. Jack, weź, musisz przelecieć, to nie ma ten.
Mhm, no, spokojnie polecę.
Czekaj, którędy tam dojechać? Yy, tędy.
Tu mogliście lewo, tu, tędy.
No właśnie dlatego skręciłem, żeby potem nie między domkami. A ty nie masz, Jack, tego czujnika pulsu?
Nie, no bo ja zginąłem.
Ale ty miałeś wcześniej czujnik pulsu, czy nie? No bo tego kolesia było widać normalnie.
Tak, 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 tak miałem.
A, tu chcecie wejść. No dobra, to wyskakuj.
Plecy trzeba by było pilnować.
Mhm. W sumie to bym zszedł na dół całkiem. Nie lubię na tym jebanym dachu siedzieć. Idę na dół.
Kurwa mać, no bo mnie zaraz chuj szczeli ta gra.
Coś ty zrobił? Spadłeś?
No kurwa, laga miałem.
Dobra.
O, wy, wykupili się tu, na sklepie. Tu.
Dobra, ja jadę po Jacka.
Idziesz do niego?
Tak, tak.
Dobra, ja tu patrzę. Nalot precyzyjny nam dalej.
Jak tam wejść? Czekaj.
Do góry tutaj normalnie, do środka.
Tu kasa jest zaraz obok. Może zbierzemy na ten, na zrzut jeszcze jeden. No, chuja, nie kasa.
Tam jest typ.
Trofi.
Coś tu się robi chyba, nie?
Tu jest typ.
Czekaj, bo ten strzela. Nalot,
Na lot.
Kurwa.
nalot, nalot, wydupiaj z tego na, na tył.
Znowu.
Kurwa, blisko. No i tutaj się też strzelają.
Jest na tym. Tu jest.
Wszedł już na dach, czy nie?
Ta. Pokazuję ci go. Tu jest.
Ale, aha, tutaj, dobra.
Dwóch tam jest.
Jeden leży.
Nice.
Szukam drugiego.
Drugi bieg, bieg teraz.
Wiem, wiem, wiem.
Skoczył. Jest to podnieś.
Dobra, dobił się sam.
Podnieś, podnieś.
Jeden z głowy jest.
Jednego zabiłem.
Dobra, to będzie z tych może. Od razu patrz, czy nie?
Ta.
Nie, jeszcze mam jednego tutaj, na, obok mnie.
Tu jest.
Dobra, team wipe.
Nice. Ej, chodź tutaj, bo tu masz pakę i bronię.
Wiem, wiem, wiem,
Tutaj też jest paka.
Tak.
Yy.
pan dojść.
Kurwa.
Dobra, dobra.
Całkiem fajne bronie, kurczę.
O kurwa, co on tu ma za broń tej?
Nie bój się pan. Aha, my stąd wydupiamy. Co to było?
Nie wiem, spierdalać.
Granatnik, granatnik.
Dobra, spierdalamy stąd.
To był granatnik.
Jeszcze, jeszcze idę, żeby nam tu nikt nie wszedł na plecy. A i tak ta strefa już jest trzecia, to jest, jest okej.
Musimy tutaj się przenieść na tą stronę, chłopaki. Macie ammo? To czego ty strzelasz?
Do helikoptera.
Nie, to nie strzela.
Helikopter?
Chodź tu, masz pakę.
Mam już, mam już.
Ale ty...
Aha, ta strefa stoi, ja pierdolę. Ja myślałem, że... Ja tu czekam, żeby...
Ty, ale ktoś do was musiał napierdalać, kurwa.
Z granatnika normalnie.
No wiem, ale szukam tego typa, ale...
Czekaj. Aha, bez wroga.
Musimy zrobić sobie już strefę, chłopaki.
No, co, na koniec wejdziemy sobie i przykampimy chwilę. Ale... Czekaj, tam na dole kasa jest. Nie, to nie jest kasa. Trzy, cztery, mało, żeby zrzut kupić.
Idziecie za mną?
Ta, no do góry idziemy.
Tak.
E, martwa cisza to jest.
Ja mam skrzynkę z kebami, wykupili się na sklepie przed nami.
Tak.
Tam. Musimy uważać, bo tu jest więcej wejść, nie?
Kurwa.
Są przed nami gdzieś.
Tak, tak, tak.
Oznaczajcie.
Na drugim końcu tego, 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 co my jesteśmy.
O, obity jest, po kewie jest. Dobra, możecie strzelać do niego? Ej, dostałem.
Czekaj, bo z boku tak samo ktoś tu pruje. No to ty.
Dostałem ogłuszaka, dostałem.
Przy tobie. Dobrze.
Zabity.
A, ktoś ich chyba robi, bo tam się strzelają na tym poniżej. Ja idę plecy jeszcze sprawdzę, żeby nam ktoś nie, ten, nie wlazł za chwilę.
No tu gdzieś, no, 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 no. Ja tu jestem schowany jak coś.
Ty, właśnie, tu wciągarka gdzieś jest. Ale weźcie się nie rozpędzajcie za bardzo. Jest! Kurwa.
Nice. Jack? Jack, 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 nie idź tam do niego.
Idę, idę, idę.
Nie, jest, chodź tutaj, on już zajebał.
Tylko że tu jest więcej wejść, kurde.
Kurwa, spierdalaj tym helikopterem nade mną.
Aha, drzwi. Myślę, jak on mi tu wszedł, a tu kurwa normalnie można po schodach.
Jak ktoś do mnie rąbie.
W powietrzu był jeden.
Przed nami są na tych budynkach. Tu. Tu.
Dobra, ja jeszcze chcę chwilę przypilnować.
Asysta przy zdjęciu helikoptera. <laughs> Czy ktoś jeszcze plecy może nam robić?
Jeszcze.
Są przed nami, przed nami chłopaki mają snajpę.
Dobra, to już chyba czysto. Tam już nikt nie wejdzie.
Tu.
Adam, tylko kurwa nie leć tak na kile teraz, bo to już jest czwarta strefa będzie.
Nie, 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 nie. Nie, ja jestem tu safe, schowany jestem.
Dobra.
Tylko gorzej, że my musimy iść.
Patrzę, gdzie tu jeszcze mogą wejść. Tam od twojej strony widzę, że tam jest chyba wciągarka i tu już...
Schodził typ, schodził typ. Z lewej strony do mnie strzelają jak coś.
Aj, my będziemy musieli zadupiać stąd.
Po kewie ma, na straży ma po kewie. Na straży jest, w samochodzie jest.
Gdzie go ma?
I tutaj na, na plecach jest.
Powalony tam na plecach.
Nie mamy nalotu, żeby coś rzucić.
Gdzie na plecach konkretnie?
Znaczy tam, za strażą.
Na czerwonym jest, na czerwonym, oznaczyli ci go.
Chcę wziąć tą ciężarówkę, żeby oni nie mogli wziąć jej.
Ale on tam jest, siedzi, na, na pace siedział jeden typ.
Nie ma go. Sprawdziłem, tylko sprawdzi- sprawdzam, gdzie tego powalonego tu macie.
On pewnie go kumpel już podniósł.
Tak, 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 raczej tak. Jak chcecie, to was zabiorę kawałek.
No, wypadałoby.
Do strefy. Tylko kurwa... Niech to...
Wchodzą tu do domu.
No, focie.
Jestem.
O kurwa, właś!
Patrzy na nas.
Dobra, jestem.
Czekaj, ta strona. Tylko kurde, żeby was nie położyli.
Tu gdzieś?
Ja bym chciał teraz założyć jeszcze tego. Dajcie mi chwileczkę, założę trofi.
No. Tak, żeby jesteśmy schowani? Tak.
Te. Dobra.
Ty wyrzuciło mnie, kurwa.
Jak wjedziemy do lasu, to wy sobie wysiądziecie. No, tam gdzieś ten na niebieskim. A ja będę krążył, nie? Bo to szkoda, mówię, łatwiej was jest zajebać niż yy, tą ciężarówkę.
Nie obracaj się, bo tyłem, tyłem się nie obracaj.
Dobra.
Są na tym budynku tam.
Jak ktoś zobaczy, to wam będę mówił.
Dobra.
Okej, tutaj czysto. Kurwa. Ze strefą na razie nikogo nie widzę, ale nie, wy, nie wychodźcie.
Macie wszyscy kewy?
Tak.
Ta. Jest, są tu kolesie. Czekaj, jadę dalej. Jeden koleś jest.
Na blisko? Na blisko?
Wychodźcie, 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 wychodźcie. Tak, tak, tak. Za, za nami.
Za nami?
Tutaj.
No.
A, czyli przed nami te...
No kurwa.
Dobrze stoisz, dobrze stoisz.
Wszyscy rozjebani. Podnoś go. Dasz radę, czy nie? Czy już wracam?
A, podnoszę, podnoszę, podnoszę.
Bo tam jeszcze jeden będzie z tamtej strony. Z, yy, czekaj, czy oni na pewno są rozjebani?
Tak, bo był team wipe chyba.
Dobra. Yy, tutaj jeszcze jeden koleś był. Ja go szukam teraz. Kurwa, gdzieś tu może być gnój.
Masz kewy? Ja rzucam kewy, bo nie mam.
Tak.
No to bierzcie, po tych kolesiach też możecie podnieść.
Ja mam, ja mam, ja mam.
Dobra, ja też mam.
Kurwa, mi to by się przydała ta maska.
Nalot precyzyjny mam.
No.
Tylko też nie wchodźcie tam za wysoko, nie?
No, no.
Tu czekam.
osiem drużyn, szesnaście. Eee, no, są chyba trójki jeszcze.
Mam nalot jak coś.
Ta, ta madam za, to, za tobą, na stówę tam koleś gdzieś jest.
O, typ spadał.
Bo jak żeśmy przyjeżdżali, to specjalnie obiłem na wypadek, gdyby cała drużyna była. Bo miałem właśnie wysiadać, żeby kasę podnieść, nie wiem po co.
Dobrze, że przejechałeś prze, prze, przede mnie, bo tak by nas wyjebali.
Ja już to jolo jechałem, to już kurwa albo, albo my, albo oni.
No to dobrze, dobrze. A gdzie jest ten typ, jak mówisz? Macie czy na czujniku go nie widać chuja pewnie, co?
Znaczy ja na razie, ja nawet nie wychodzę, nie, żeby sprawdzić czy ten, ale widziałem go, mógł do dołu pójść. Ale nic pewnego. Dobra.
Jak coś powalisz, to dajcie znać, mam nalot.
Jo. Czekaj, tu nic nie widzę. Kurde, dobra miejscówka. I też żadnych ciężarówek innych nie ma. Ale wy też, też żeście się rozdzielili, myślałem, że wy siedzicie w tym samym miejscu. Czekaj, badam, czy ten koleś gdzieś podchodzi.
Nie, ja, no ja patrzę tył.
Pięć drużyn, dwanaście osób. Eee...
Trójki piętnaście, czyli.
Nie no, pięć drużyn, dwanaście osób jest. Jest koleś.
Gdzie?
Czekaj, czekaj. Nie, kurwa, to jest krzak, sorry. Już panika mi się włączyła. Lekka. Dobra. Tu raczej czysto. A i tak sobie patrz ten dół. Ja Jackowi opadam.
Idzie ktoś tu.
Gdzie? Oznacz.
Leży powalony tu z mojej strony, pod, podjedź, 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 podjedź. Widzisz go?
Ta, dwóch tam jest.
Idę do tego.
Dwóch tam jest, kurwa, muszę stąd wyjechać. Puszczaj nalot na ten, na zielony.
Gdzie?
Na zielony, szybko, szyb, szybko na lot puszczaj.
Na zielony.
Na, namierzał.
Leży, trafienie w głowę, wyeliminowano jednego.
Dobra, dojechany. Ale tam kolejni podchodzą, bo ktoś strzelał też do nich. Yy, trzy drużyny, dziewięć osób. Same trójki.
Dobra, mamy tego, mamy strefę jak coś.
Pasuje, żeby oni się troszeczkę przycięli, bo...
Ja jestem wcelowany w zielony jak coś.
Kurwa, tam jakieś flesze lecą tam na daleko. Na moim pingu teraz. Ale to jest poza strefą. Ta.
Nie podchodź tam za blisko.
Ej, Jack, nie rozpędzaj się, przy strefie grajmy. Ja jeszcze ten tył patrzę, bo...
Trzy drużyny, osiem osób.
Dobra.
Dwie osoby mnie obserwuję.
<laughs> Kurwa, mnie tylko jedna, ej.
No mnie zero.
Tych trzech rozjechanych powinno mnie oglądać.
No mnie chyba tego, co dwóch i potem tego rozjechałeś, tego drugiego, to oni mnie obserwują.
No, siedem. Czyli stamtąd podchodzą z tej, z tych górek.
Yy, z których?
Oni mają high grounda, nie?
Yy, tam, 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 tam się gdzieś strzelali. No, tam dalej.
Dobra.
Yy, dwóch na trzech. Nie zjebmy tego. Nie, nie ten, nie. Ty.
Czyli dwie drużyny zostały.
Nie, tylko my i druga drużyna. I jedna piątka. Znaczy i dwójka.
Oj, coś źle namierzyli.
Tu na blisko są. Tutaj w tym.
Nie, czekaj, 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 czekaj.
W budynkach są?
W tej kanciapie, no.
Dobra, my podchodzimy do kamienia następnego.
Widzicie? Jest na tym, na dachu gdzieś tam.
Gdzieś na dachu? Tu jest jakiś dach?
No kurwa, nie biegał po tych, tych budynkach.
Tak, tu jest, tu jest, tu jest.
Czekaj, on będzie musiał wyjść, czy nie?
Leży, powalony.
Powa- nie, nie powalony u mnie, tu jest jeden, tu jest jeden.
Drugi jest tam, na tym drugim, na pingu.
Na niebieskim jest, na niebieskim jest.
Jeden, a drugi jest tutaj.
Dobra.
Dobity?
Nie, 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 nie.
Drugi tu obiega na ten.
Kurwa no.
Kurwa, nie widzę, nie widzę, nie widzę.
Na niebieskim się wychyla, wychyla za traka.
Zabity?
Jeden, ostatni na niebieskim.
Jeden został?
Ta.
Tu jest, tu jest.
Jest na dachu.
Leży, powalony, powalony jest.
Dobra, dobijajcie go, dobijajcie go, żeby nie było.
No idę właśnie.
Rzucam dwa najdy, dwa, dwa najdy rzucam.
Jest!
Powaliłem.
Uff.
Jest, bardzo.
No jest.
No, ostatni mecz i win. Pięknie.
Jaki ostatni, co ty pierdolisz?
No, ostatni już kończę, ja idę spać, kurwa.
Został?
Po co kłamiecie?
Już jestem wydojdany, jak nie wiem.
Sierżant, to nam dobrze robi, jak my robimy ostatni win i wychodzimy. Jutro mamy chęć na to, żeby grać. Teraz wejdziemy i znowu przejebiemy.
Co ty gadasz w ogóle? Gramy dalej.
Jutro będzie, jutro też jest dzień.
Aj, dobra końcówka. Kurde, aż sobie zaraz zobaczę, jak przejechałem tych trzech gości. Bo to naprawdę było takie.
Masz nagrane? Wrzucaj na neta.
No, pewnie zaraz, ale to cały raczej wrzucę mecz.
Tak.
Kurde.
Ja oglądam każdy.
Ta. Od początku do końca.
Więc możesz wrzucić... Nie, poważnie.
<laughs> Co ty pierdolisz?
No.
No dobra, ja też.
Tak chujowo, tak chujowo, że wrzucasz tylko te, które ty robisz tam wszystko, ale...
No ale to nie moja wina, że ty sobie nie nagrywasz.